Witamy wszystkich. Ruszyliśmy ich troszeczkę, niech pochodzą. Siedziały parę dni. Kochani, chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego w te święta. Zdrowia, szczęścia, pogodnych świąt. Co sobie pragniecie w życiu, żeby sobie się spełniło. Wszystkiego najlepszego życzę na te święta. Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt. Troszkę polatają, rozprostują skrzydła. Się też należy, dostały mieszanki lepszego jedzenia. Należy im się. Pokażemy tamte w środku. Ile tego jeszcze jest? Mam jeszcze kolega przywieźć trochę do par. Trochę likwiduje. Wezmę od niego. Muszę zobaczyć. Mało ich nie jest, jeszcze chyba z 80. Z tymi razem. Jeszcze jest tego. Parę dni temu czyściłem gołębnik. Tu muszę Budapeszta dokupić samczyka do tej samiczki. Tu muszę łomżyńską samicę dokupić. Czy samca, nawet nie wiem co. Deresze też nie wiadomo, czy jest para, czy nie. Mamy też kolega przywieźć dwie samice dereszki. Czajki też nie wiem co w parach. Krymki dwa muszę kupić, dwie samice. Czaposze żółte też nie wiem co jest, czy para, czy dwie samice. No ja. Sercowa mi się parzy z murzynem. Też będę musiał rozparzyć to. Ale jeszcze trochę poczekamy. Niech troszkę przymrozek weźmie, niech to wszystkie bakterie wymrozi coś. To teraz kupić, to wiecie jak to jest kupić. Kupić można łatwo. Kolega mnie namawia jeden, żebym kupił z nim połowę lotki. No ale nie ma gdzie włożyć tych gołębi. Te muszę przełożyć do dużego gołębnika, bo będzie z 50. Tamte do tego małego. No nic nie ma gdzie włożyć, co dokupić. Jeszcze jak kupię ze 30-40, to gdzie to włożę? No nie ma gdzie, kochani. A nie ma co przeludniać. Tu już tak jest za dużo, to nie trzeba przełożyć do dużego gołębnika.
Kończata mi się parzy z tym Budapesztem żółtym, ale to kolega zabierze. Łukasz. Pozdrawiam Łukasza. Tak to jest. A już wszystko huczy na jajka, już gruchają. Ciepło poczuły. Wam powiem, gdzie te moje dzieciaki? Ciekawe, jak ich będę, jak przełożę ich do tego małego gołębnika, czy tam będą wchodzić. Na pewno na początku nie. Gdzie te moje ptaki? A tu są. Koledzy nie ganiają, nic się nie dzieje. Żeby nie było tyle, to ja bym dokupił coś. Ale muszę przełożyć tych z małego gołębnika do dużego. Z tego za dużo będzie. Także kochani moi, jeszcze raz zdrowych, szczęśliwych świąt. Zdrówka przede wszystkim, to najważniejsze. Będzie zdrowie, będzie wszystko. Pozdrawiam wszystkich. Wesołych świąt.